Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Tu Paula z kanału Trening Fitness. Zapraszam Was na trzecią część treningu z serii FitYoga. Zapraszam, zaczynamy. Przechodzimy od razu do klęku podpartego. Ustaw duże palce od stóp razem, kolana szeroko do boku, przenieś biodra do tyłu na pięty i wyciągnij ramiona jak najdalej do przodu. Opuść głowę i rozluźnij barki. Zamknij oczy, postaraj się wydłużyć oddech. Rozluźnij mięśnie. Z wydechem powoli przyciągnij dłonie do siebie na wysokość kolan, kręg po kręgu unieś tułów w górę. Unieś biodra, zadrżyj palce stóp, przenieś ciężar ciała do tyłu, wyprostuj nogi w kolanach i kręg po kręgu unieś tułów w górę, na końcu barki, głowa, rozluźnij. Świetnie. Stajemy na początku maty. Ustaw pięty i duże palce od stóp jak najbliżej do siebie. Wyciągnij ramiona do góry, wdech. Złącz dłonie i skieruj wzrok do sufitu. Mocno napnij brzuch, wciągnij pępek, napnij pośladki. Dociskaj pięty do maty. Wdech nosem, z wydechem powoli przejdź do skłonu w przód. Przenieś dłonie na łydki, kostki lub matę. Luźno opuść głowę, rozluźnij kark. Z wydechem powoli uginamy nogi w kolanach. Unieś prawą stopę w górę jak najwyżej i przenieś nogę do tyłu na matę. Prawa noga jest prosta w kolanie, lewe kolano dokładnie nad kostką. Postaraj się nisko opuścić biodra, skieruj klatkę piersiową do przodu, ściągnij łopatki. Wdech nosem i wydech ustami.
Wdech, z wydechem unieś lewą stopę w górę i dołącz do prawej. Ułóż ciało w linii prostej, mocno napnij brzuch, wciągnij pępek, napięte pośladki, ściągnij łopatki, głowa na przedłużeniu kręgosłupa. Wdech nosem, wydech ustami. Utrzymując cały czas mocno napięte mięśnie brzucha, powoli zejdź do leżenia przodem. Rozluźnij stopy, przytrzymaj wdech i z wydechem unieś klatkę piersiową w górę. Ściągnij łopatki, nisko barki, długa szyja. Postaraj się maksymalnie odciągnąć uszy od barków. Wdech nosem, z wydechem powoli opuść klatkę piersiową. Napnij mięśnie brzucha, oderwij biodra i klatkę piersiową jednocześnie od maty i przenieś biodra do tyłu na pięty. Wyciągnij ramiona jak najdalej do przodu. Wdech nosem, z wydechem unieś biodra w górę, zadrzyj palce stóp, wyprostuj nogi w kolanach, ustaw stopy na macie, od pięty po palce, schowaj głowę między ramionami i wyciągnij kość ogonową do sufitu. Wdech nosem, z wydechem uginamy nogi w kolanach, przenieś prawą stopę do przodu, ustaw stopę dokładnie między dłonie. Lewa noga prosta w tył. Prawe kolano dokładnie nad kostką, nisko opuść biodra, klatkę piersiową skieruj do przodu i ściągnij łopatki. Głowa na przedłużeniu kręgosłupa. Wdech, z wydechem dołącz lewą stopę do prawej i wyprostuj nogi w kolanach. Przenieś dłonie na łydki, kostki lub matę. Opuść głowę i rozluźnij barki.
Uginamy nogi w kolanach, zadzieramy głowę do góry, wdech, z wydechem przenosząc ramiona przodem, unoś tułów w górę. Łączymy dłonie, wdech, z wydechem opuść ramiona. Unieś ramiona w górę, wdech nosem, z wydechem złącz dłonie, przenieś nad klatkę piersiową, zatrzymaj wdech, z wydechem wyciągnij ramiona jak najwyżej w górę. Skieruj wzrok do sufitu, mocno napnij pośladki, klatka piersiowa skierowana do góry, dociskaj pięty do maty. Wdech nosem, z wydechem powoli przejdź do skłonu w przód. Przenieś dłonie na matę, kostki lub płytki, luźno opuść głowę. Powoli uginamy nogi w kolanach, zadzieramy do głowy do góry, unieś prawą stopę, wdech, z wydechem przenieś jak najdalej do tyłu na matę. Opuść biodra nisko, skieruj klatkę piersiową do przodu, wdech, z wydechem unieś lewe ramię w górę. Popatrz na lewą dłoń. Klatka piersiowa i brzuch blisko lewego uda. Nisko biodra. Wdech nosem, z wydechem opuść prawe kolano, rozluźnij stopę, lewą dłoń przenieś do tyłu za prawe biodro, wzrok skieruj za siebie. Wdech, z wydechem opuść lewą dłoń, utrzymaj równowagę, powoli unieś tułów w górę, wyciągnij ramiona w górę, wdech, z wydechem przenieś ramiona do tyłu za biodra, zapleć dłonie, przytrzymaj wdech, na wydechu opuść dłonie jak najniżej, mocno ściągnij łopatki, nisko barki, jeśli możesz, skieruj wzrok do sufitu.
Wdech, z wydechem wróć do skłonu w przód. Zadzieramy palce prawej stopy, unieś kolano w górę, wdech. Na wydechu dołącz lewą stopę do prawej. Utrzymaj ciało w linii prostej, mocno napięty brzuch, wciągnij pępek. Głowa na przedłużeniu kręgosłupa. Wdech nosem, z wydechem, cały czas na mocno napiętym brzuchu zejdź do leżenia przodem. Rozluźnij stopy, przytrzymaj wdech i z wydechem unieś klatkę piersiową w górę. Ściągnij łopatki, nisko barki. Wzrok skieruj przed siebie. Wdech, z wydechem powoli opuść klatkę piersiową, napnij mięśnie brzucha, unieś biodra w górę i przenieś do tyłu na pięty. Wyciągnij ramiona jak najdalej do przodu, opuść głowę. Wdech nosem, z wydechem unieś biodra w górę, zadrzyj palce stóp, wyprostuj nogi w kolanach. Ustaw stopy na szerokość bioder, od pięty po palce, ściągnij łopatki do kręgosłupa, wyciągnij kość ogonową do sufitu. Przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej, wdech, z wydechem unieś nogę prostą w górę. Przytrzymaj wdech, z wydechem przyciągnij piętę do pośladka i delikatnie obróć biodra w prawą stronę. Wyciągaj kolano jak najwyżej do sufitu. Wdech nosem, z wydechem opuść biodra i przenieś prawą stopę do przodu. Ustaw stopę dokładnie przed linię dłoni, wdech nosem, na wydechu utrzymaj równowagę, unieś tułów w górę. Lewa pięta wysoko, prawa noga mocno ugięta w kolanie, nisko opuść biodra, napnij brzuch, wyciągnij ramiona jak najwyżej w górę.
Wdech nosem, z wydechem przenieś ramiona szeroko do boku, skieruj piętę do środka, palce stóp na zewnątrz, przenieś ramiona szeroko do boku. Nisko opuść biodra, kolano wysuń jak najdalej w przód. Utrzymaj nisko biodra, lewa noga prosta. Wdech nosem, z wydechem unieś lewe ramię nad głowę i skieruj brodę w prawą stronę. Mocno napięty brzuch, wciągaj pępek. Wdech nosem, z wydechem wyprostuj prawą nogę, przenieś lewą dłoń do tyłu na udo, wyciągnij ramię jak najwyżej w górę i popatrz na prawą dłoń. Jeszcze raz uginamy prawą nogę w kolanie, opuść prawe przedramię na udo lub jeśli możesz, opuść prawą dłoń na matę, wyciągnij lewe ramię jak najdalej do boku. Postaraj się, aby lewa noga, tułów i lewe ramię tworzyły jedną linię. Mocno napięty brzuch, nisko biodra. Wdech nosem, z wydechem opuść lewą dłoń na matę, przytrzymaj wdech i na wydechu przenieś prawą nogę do tyłu. Wróć do pozycji psa z głową w dół, wysoko biodra, ściągnij łopatki, oderwij lewą stopę i przyciągnij kolano do klatki piersiowej, wdech. Z wydechem unieś lewą nogę jak najwyżej w górę. Wdech, z wydechem przyciągnij piętę do pośladka i delikatnie obróć biodra w lewą stronę. Wyciągaj kolano jak najwyżej do sufitu. Wdech nosem, z wydechem opuść biodra, przenieś lewą stopę do przodu, dokładnie przed linię dłoni. Wdech nosem, z wydechem mocno napnij brzuchu, trzymaj równowagę i unieś tułów w górę. Prawa pięta wysoko, lewa noga ugięta w kolanie, nisko biodra. Skieruj wzrok przed siebie, wyciągaj ramiona jak najwyżej do góry.
Wdech nosem, z wydechem przenieś ramiona szeroko do boku. Skieruj pięty do środka, palce stóp na zewnątrz. Przenieś ramiona do boku. Mocno napnij brzuch, wciągnij pępek. Nisko biodra, lewe kolano skieruj do przodu. Prawa noga jest prosta w kolanie. Napięty brzuch. Powoli unieś prawe ramię nad głowę i skieruj brodę w lewą stronę. Wdech nosem, z wydechem wyprostuj lewą nogę. Przenieś prawą dłoń do tyłu na udo i wyciągnij lewe ramię w górę. Popatrz na lewą dłoń. Wdech, z wydechem jeszcze raz uginamy lewą nogę. Przenieś przedramię na udo lub jeśli możesz, oprzyj dłoń na macie i wyciągnij prawe ramię jak najdalej do boku. I tak samo staramy się utworzyć linię prostą pomiędzy prawą nogą, tułowiem i prawym ramieniem. Nisko biodra. Wdech, z wydechem rozluźnij powoli, opuść prawą dłoń. Przytrzymaj wdech nosem, z wydechem przenieś lewą stopę do tyłu. Uginamy nogi w kolanach, zatrzymaj wdech i na wydechu przenieś prawą stopę do przodu. Ustaw stopę dokładnie między dłonie, lewa noga prosta do tyłu. Nisko opuść biodra, klatka piersiowa w przód, ściągnij łopatki. Wdech nosem, z wydechem unieś prawe ramię w górę i popatrz na prawą dłoń.
Wdech nosem, z wydechem opuść lewe kolano, rozluźnij stopę, prawą dłoń przenieś do tyłu za lewe biodro i skieruj wzrok za siebie. Wdech z wydechem opuść prawą dłoń, utrzymaj równowagę, unieś klatkę piersiową w górę, wyciągnij ramiona w górę, wdech, z wydechem przenieś ramiona do tyłu, zapleć dłoń, ściągnij łopatki. Nisko opuść ramiona, delikatnie odchyl głowę, klatka piersiowa skierowana do przodu. Wdech nosem, z wydechem powoli przejdź do skłonu w przód, oprzyj dłonie na macie, zadrzyj palce lewej stopy, unieś kolano w górę, wdech i na wydechu dołącz lewą stopę do prawej. Wyprostuj nogi w kolanach, przenieś dłonie na łydki, kostki lub matę, opuść głowę i chwileczkę przytrzymaj. Uginamy nogi w kolanach, zadzieramy głowę do góry, wdech i z wydechem przenosząc ramiona przodem unieś tułów w górę. Łączymy dłonie, wdech nosem i z wydechem opuść ramiona i rozluźnij barki. Świetnie, stań przodem do mnie. Ustaw stopy szeroko, palce stóp delikatnie skierowane na zewnątrz. Wyciągnij ramiona w górę, wdech nosem i z wydechem powoli przejdź do skłonu w przód. Opuść dłonie na matę, opuść głowę i rozluźnij barki.
Wdech nosem, z wydechem ustaw dłonie na linii razem ze stopami. Powoli opuść biodra. Unieś głowę do góry. Jeśli możesz, złącz dłonie i delikatnie postaraj się rozepchnąć łokciami kolana jak najszerzej do boku. Postaraj się opuścić biodra jeszcze niżej. Klatka piersiowa mocno w przód i ściągnij łopatki. Przytrzymaj wdech nosem i wydech ustami. Wdech, na wydechu opuść dłonie na matę i wyprostuj nogi w kolanach. Luźno opuść głowę i rozluźnij barki. Z wydechem opuść lewe kolano, przyciągnij do prawej stopy i powoli przejdź do siadu bokiem do mnie. Ustaw stopy tylko na palcach, pięty wysoko, dłonie przenieś pod uda, delikatnie odchyl tułów do tyłu i mocno napnij mięśnie brzucha, wciągnij pępek, powoli oderwij prawą i lewą stopę. Nogi razem, mocno napięty brzuch, proste plecy, ściągaj łopatki, klatka piersiowa do przodu. Jeśli możesz, wyprostuj nogi w kolanach, utrzymaj równowagę. Mocno napięty brzuch. Jeśli czujesz się na siłach, wyciągnij ramiona do przodu. Oddychaj swobodnie. Wdech nosem, z wydechem przenieś dłonie pod uda. Powoli opuść stopy. Przyciągnij biodra w kierunku pięt i kręg po kręgu powoli przejdź do leżenia tyłem. Wyprostuj nogi w kolanach, pięty skieruj do środka, palce stóp na zewnątrz. Przenieś dłonie na brzuch, palce wokół pępka i głęboko oddychamy przeponą. Długi wdech nosem, unieś brzuch w górę. Z wydechem wciągnij pępek do kręgosłupa. Wdech, tak jakbyśmy chcieli napełnić jamę brzuszną powietrzem. I z wydechem wciągnij pępek. Jeszcze kilka głębokich wdechów.
Jeszcze raz, głęboko wdech i wydech. Rozluźnij. Przejdź do leżenia bokiem. Powoli napnij mięśnie brzucha i przejdź do siadu. Usiądź przodem do mnie. Wyciągnij ramiona w górę, wdech nosem. Z wydechem składamy dłonie i przenosimy nad klatkę piersiową w górę, wdech i wydech. Jeszcze raz głęboki wdech nosem i wydech ustami. Bardzo dziękuję Wam za wspólny trening. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli tak, koniecznie dajcie kciuki w górę. Pamiętajcie również o subskrypcji mojego kanału, żeby być na bieżąco z nowymi treningami. Pozdrawiam i do zobaczenia na następnym treningu.